Tekst manny na dziesiątego kwietnia. Uniżajcie się tedy pod mocną ręką Bożą, aby was wywyższył w stosownym czasie. Pierwszy Piotra rozdział piąty werset szósty. Komentarz parauzyjny. Naprawdę niełatwo jest kroczyć ścieżką pokory, ustawicznie kontrolować ludzkie aspiracje i trzymać ofiarę na ołtarzu aż do zupełnego strawienia. W ten sposób jako chrześcijanie mamy jednak wypracowywać swoje zbawienie z bojaźnią i zadrżeniem. W przeciwnym bowiem razie nie będziemy godni otrzymania nagrody, którą Bóg obiecał wiernym zwycięzcom, postępującym ściśle śladami błogosławionego poprzednika o cichym i pokornym sercu. Dopiero wtedy, gdy staniemy się tak pokornymi i wiernymi, Pan uczyni nas naczyniami wybranymi do zanoszenia Jego imienia drugim. Gdy wyzbędziemy się siebie, On będzie mógł napełnić nas swoim duchem i prawdą, a my będziemy mogli kroczyć naprzód silni w Panu zastępów i w sile Jego mocy, odważnie pełniąc służbę żołnierzy krzyża. Reprint numer tysiąc czterysta osiemdziesiąt sześć. Komentarz epifaniczny. Chrystus jest potężną ręką Boga, pod którą się znajdujemy. Uniżać się pod Nim znaczy wyzbyć się uznania dla samego siebie, czy to z powodu naszych walorów fizycznych, umysłowych, moralnych czy religijnych, a utrzymywać taką ocenę siebie samych, jaką można uzasadnić duchem, słowem i opatrznością Boga. Każdy, kto pośród różnych sytuacji życiowych tak się uniża pod zwierzchnictwem Chrystusa, zostanie we właściwym czasie wywyższony przez Boga pod Chrystusem. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Jakuba rozdział pierwszy wersety dziewiąty i dziesiąty, a niech się chlubi brat niskiego stanu w wywyższeniu swojem, a bogaty w poniżeniu swojem, bo jako kwiat trawy przeminie. Rozdział czwarty werset szósty, owszem, hojniejszą daje łaskę, bo mówi, Bóg się pysznym sprzeciwia, ale pokornym łaskę daje. Izajasza rozdział pięćdziesiąty siódmy werset piętnasty, bo tak mówi on najdostojniejszy i najwyższy, który mieszka w wieczności, a święte jest imię Jego, ja, który mieszkam na wysokości na miejscu świętem, mieszkam i z tym, który jest skruszonego i uniżonego ducha, ożywiając ducha pokornych, ożywiając serce skruszonych.
Rozdział sześćdziesiąty szósty werset drugi, bo to wszystko ręka moja uczyniła, i nią stanęło to wszystko, mówi Pan. Wszakże ja na tego patrzę, który jest utrapionego i skruszonego ducha, a który drży na słowo moje. Hiob rozdział dwudziesty drugi werset dwudziesty dziewiąty, gdy inni zniżeni będą, ty rzeczesz, jam jest wywyższon, bo tego, co jest uniżonych oczów, Bóg zbawia. Przypowieści Salomonowe rozdział piętnasty werset trzydziesty trzeci, bojaźń pańska jest ćwiczenie się w mądrości, a sławę uprzedza poniżenie. Rozdział dwudziesty dziewiąty werset dwudziesty trzeci, pycha człowiecza poniża go, ale pokorny w duchu sławy dostępuje. Daniela rozdział czwarty werset trzydziesty siódmy, a tak teraz ja Nabuchodonozor chwalę i wywyższam i wysławiam Króla Niebieskiego, którego wszystkie sprawy są prawdą, a ścieżki Jego sądem, a który chodzących w hardości poniżyć może. Ewangelia Łukasza rozdział pierwszy werset pięćdziesiąty drugi, ściągnął mocarze z stolic ich, a wywyższył uniżone. Rozdział dziesiąty werset dwudziesty pierwszy, onejże godziny rozradował się Jezus w duchu, i rzekł, wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi. Żeś te rzeczy zakrył przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je niemowlątkom, zaprawdę, Ojcze, że się tak upodobało Tobie. Rozdział czternasty wersety dziesiąty i jedenasty, ale gdybyś był wezwany, szedłszy, usiądź na pośredniem miejscu, a gdyby przyszedł ten, który cię wezwał, rzekłby tobie, przyjacielu, posiądź się wyżej, wtedy będziesz miał cześć przed współsiedzącymi z tobą. Bo wszelki, kto się wywyższa, poniżony będzie, a kto się poniża, wywyższony będzie. Rozdział osiemnasty werset czternasty, powiadam wam, żeć ten odszedł usprawiedliwionym do domu swego, więcej niżeli on, albowiem kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Pierwszy Piotra rozdział piąty wersety od trzeciego do piątego, ani jako panując nad dziedzictwem pańskiem, ale wzorami będąc trzody. A gdy się okaże on książę pasterzy, odniesiecie niezwiędłą koronę chwały. Także, młodsi, bądźcie poddani starszym, a wszyscy jedni drugim bądźcie poddani. Pokorą bądźcie wewnątrz ozdobieni, gdyż Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje.
Ewangelia Mateusza rozdział piąty werset trzeci. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Rozdział jedenasty werset dwudziesty dziewiąty. Weźmijcie jarzmo moje na się, a uczcie się ode mnie, żem ja cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpocznienie duszom waszym. Rozdział osiemnasty wersety od drugiego do czwartego. A zawoławszy Jezus dziecięcia, postawił je w pośrodku ich, i rzekł: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie się jako dzieci, żadnym sposobem nie wnijdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się tedy uniży jako to dziecię, ten ci jest największym w Królestwie Niebieskiem. Rozdział dwudziesty wersety dwudziesty szósty i dwudziesty siódmy. Lecz nie tak będzie między wami, ale kto bykolwiek między wami chciał być wielkim, niech będzie sługą waszym. A kto bykolwiek między wami chciał być pierwszym, niech będzie sługą waszym. Rozdział dwudziesty trzeci werset dwunasty. A kto by się wywyższał, będzie poniżony, a kto by się poniżał, będzie wywyższony. Rzymian rozdział dwunasty wersety trzeci, dziesiąty i szesnasty. Albowiem powiadam przez łaskę, która mi jest dana, każdemu, co jest między wami, aby więcej o sobie nie rozumiał, niżeli potrzeba rozumieć, ale żeby o sobie rozumiał skromnie, tak jako komu Bóg udzielił miarę wiary. Miłością braterską jedni ku drugim skłonni bądźcie, uczciwością jedni drugich uprzedzając. Bądźcie między sobą jednomyślni, wysoko o sobie nie rozumiejąc, ale się do niskich nakłaniając. Pierwszy Koryntów rozdział trzynasty werset czwarty. Miłość jest długocierpliwa, dobrotliwa jest, miłość nie zajrzy, miłość nie jest rozpustna, nie nadyma się. Drugi Koryntów rozdział dwunasty wersety od piątego do dwunastego. Z takiego człowieka chlubić się będę, ale z siebie samego chlubić się nie będę, tylko z krewkości moich. Albowiem jeśli bym się chciał chlubić, nie będę głupi, bo prawdę powiem, ale wstrzymam się, aby kto o mnie nie rozumiał nadto, czem mnie być widzi, albo co słyszy ode mnie. A iżbym się zacnością objawienia nader nie wynosił, dany mi jest bodziec ciału, anioł szatan, aby mnie policzkował, żebym się nad miarę nie wynosił. Dlategom trzykroć Pana prosił, aby odstąpił ode mnie. Ale mi rzekł, dosyć masz na łasce mojej, albowiem moc moja wykonywa się w słabości.
Raczej się tedy więcej chlubić będę z krewkości moich, aby we mnie mieszkała moc Chrystusowa. Dlatego się kocham w krewkościach, w potwarzach, w niedostatkach, w prześladowaniach i w uciskach dla Chrystusa, bo gdym jest słaby, tedym jest mocny. Stałem się głupim, chlubiąc się, wyście mnie do tego przymusili. Bom ja od was miał być chwalony, ponieważem nie był podlejszym, niżeli oni bardzo wielcy apostołowie, chociażem nic nie jest. Jednak znaki apostoła pokazane są u was we wszelkiej cierpliwości, w znamionach i w cudach, i w mocach. Efezów rozdział czwarty werset drugi, ze wszelaką pokorą i cichością, i z nieskwapliwością, znosząc jedni drugich w miłości. Rozdział piąty werset dwudziesty pierwszy, będąc poddani jedni drugim w bojaźni Bożej. Filipensów rozdział drugi wersety od trzeciego do jedenastego, nic nie czyniąc spornie, albo przez próżną chwałę, ale w pokorze jedni drugich mając za wyższych nad się. Nie upatrujcie każdy tylko, co jest jego, ale każdy też, co jest drugich. Tego tedy bądźcie o sobie rozumienia, które było i w Chrystusie Jezusie, który, będąc w kształcie Bożym, nie poczytał sobie tego za drapiestwo równym być Bogu, ale wyniszczył samego siebie, przyjąwszy kształt niewolnika, stawszy się podobny ludziom, i postawą znaleziony jako człowiek, sam się poniżył, będąc posłusznym aż do śmierci, a to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg nader go wywyższył i darował mu imię, które jest nad wszystkie imię, aby w imieniu Jezusowem wszelkie się kolano skłaniało, tych, którzy są na niebiesiech i tych, którzy są na ziemi, i tych, którzy są pod ziemią. A wszelki język aby wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Pieśni dziewięćdziesiąt pięć, dwadzieścia jeden, sześć, jeden, pięćdziesiąt osiem, sto pięć, dwieście szesnaście. Wiersze Brzasku, czterdzieści dwa, właściwa była droga. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy sto osiemdziesiąt pięć. Pytania, jakie doświadczenia, mające związek z powyższym tekstem, przeżywałem, przeżywałam w tym tygodniu? Jak je przyjąłem, przyjęłam? Co w tym pomagało, a co przeszkadzało? W czym okazał się wynik?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.